Witam Państwa serdecznie. Cieszę się bardzo, że przyjęliście nasze zaproszenie. Sytuacja i spotkanie jest w odmiennej zupełnie sprawie, zupełnie inny skład osobowy. Gościmy dzisiaj naszego Mariusza Wlazłego, atakującego Skry Bełchatów, a spotkanie jest w związku z malutkim jubileuszem dotyczącym pana Mariusza. To już dziesięć lat, jak Mariusz zawitał do Bełchatowa, zawitał do Skry Bełchatów i przez te dziesięć lat cieszy swoją postawą, swoją grą kibiców Skry Bełchatów. No i oczywiście przynosi swoim zaangażowaniem znaczący wkład w sukcesy naszego klubu, który, z którego jesteśmy dumni jako bełchatowianie. Mam nadzieję, że wierność klubowi to cecha, którą pan Mariusz wykazał przez te dziesięć lat i przez te następne lata, które zamierza poświęcić siatkówce. Z całą pewnością chcielibyśmy, aby były związane również z Bełchatowem. Tego sobie i panu Mariuszowi życzymy. Także jestem przekonany, że nowe otwarcie jeszcze również przed panem Mariuszem, ale pewnie o tym zechcę powiedzieć, bo to nowe dziesięciolecie, nowa dekada to nowe wyzwania.
Będzie ciężko.
Chcę powiedzieć również o tym, że to dziesięć lat obecności pana Mariusza, mieszkania w Bełchatowie, związania się z tym miastem, w jakiś sposób zbiega się również z moim malutkim jubileuszem, bo również od dziesięciu lat jestem tutaj w tym miejscu z woli mieszkańców naszego miasta, więc Mariusz, mamy malutkie wspólne jubileusze, co prawda mój troszeczkę mniej znaczący, aczkolwiek fajnie, że i dobrze, że w takim towarzystwie jest możliwość świętowania takiego jubileuszu. Tyle z mojej strony. Oddaję głos naszemu siatkarzowi, naszemu zawodnikowi, który dla Skry Bełchatów i dla naszego miasta zostawia swój talent i wypala się sportowo.
No, mam nadzieję, że się <laughs> jeszcze nie wypalę. Dziękuję przede wszystkim za, za zaproszenie. No na pewno dla mnie to są chwile wielkiej radości, będąc w tym miejscu taki kawałek czasu to jest na pewno nie lada wyczyn. Co ja mogę powiedzieć? No fajnie, że te dwa jubileusze się spotkały i, i mogliśmy razem gdzieś tam obserwować przede wszystkim jak nasza drużyna się rozwija, jak i również miasto Bełchatów. Przez ten cały okres, który, który tutaj mieszkam, wiele rzeczy mogłem zaobserwować, nie tylko od strony sportowej, ale też od strony zmieniającego się miasta. Powstała starówka, także Także to jest też takie miejsce, gdzie, gdzie mieszkańcy na pewno mogą się udać na soczek lub inne trunki. Także no to jest pewnego rodzaju miejsce, gdzie, gdzie ta społeczność się pewnie zżywa ze sobą i, i ma to swoje takie jedno miejsce, do którego może się, może się udać. Aczkolwiek odnośnie spraw sportowych, no na pewno klub, do którego ja przychodziłem, był na początku też swojej drogi, też rozwijał się z każdym rokiem. Wiele rzeczy z roku na rok zmieniało się w bardzo szybkim tempie. Przede wszystkim też w pewnym momencie przyszły sukcesy i władze klubu zaczęły też patrzeć przyszłościowo, że, że, żeby gdzieś tam jeden, drugi tytuł Mistrza Polski nie skończył się i żebyśmy mogli dalej gdzieś tam funkcjonować w tej, w tej najwyższej czołówce. I myślę, że, że to też pchało nas wszystkich do, do tego, żeby coraz lepiej funkcjonować na boisku, a dla mnie było pewnym, pewnego rodzaju spełnieniem i jakąś tam rekompensatą wyjazdów zagranicznych, o może w ten sposób. Ja dziękuję.
Ja tak może zapytam, bo w dzisiejszych czasach takie migracje zawodników pomiędzy klubami to jest norma, nie tylko w siatkówce, również w piłce nożnej, ale ci, którzy zostają na długo, oni się cieszą szczególnym szacunkiem, nie tylko w klubie, ale również kibiców.
No na pewno e, przez te dziesięć lat miałem kilka propozycji, żeby opuścić Bełchatów, e, opuścić e, Skrę, aczkolwiek e, myślę, że e, zawsze tam, gdzie nas nie ma, to, to, to się chwali pewnego rodzaju miejsca, ale z drugiej strony mm, wiele rzeczy, wiele, wiele sytuacji, wiele e, różnego rodzaju opinii też e, wpłynęły na to, że zostałem w Bełchatowie. Też chciałem się rozwijać, a idąc do bardzo dobrego klubu zagranicznego, szanse na rozwój w pewnym wieku były mniejsze niż tutaj. Zostałem po to, żeby być lepszym siatkarzem, lepszym zawodnikiem, lepszym, lepszym też w sumie człowiekiem, bo, bo mając, bo mając czas dla rodziny, czas dla, dla siebie samego też na to wpływa i myślę, że będąc za granicą, gdzie zupełnie życie jest podporządkowane inaczej pod, pod kątem sportu, też inaczej się życie prywatne rozgrywa. Także no, z kilku względów dlatego tutaj zostałem i w sumie na chwilę obecną się z tego cieszę.
Niektórzy mówią, że lata lecą jak z bicza strzelił, te dziesięć lat to minęło.
Z bicza. Eee, no na pewno. Powiem szczerze, że jeszcze, jeszcze z miesiąc temu nawet nie sądziłem, że to już jest dziesięć lat. Przypadkiem gdzieś ta myśl wpadła do głowy. Chyba ze względu na to, że odnalazłem w komputerze stare zdjęcia. No i zacząłem się zastanawiać, kiedy tak naprawdę tutaj przyszedłem, bo coraz młodszy człowiek na tych zdjęciach, <laughs> młodszy. No i tak pogrzebałem troszeczkę w, w głowie, różnie, również internet pomógł, także doszedłem do wniosku, że gdzieś tam około października, listopada przyszedłem tutaj do Bełchatowa w dwa tysiące trzecim roku, a zacząłem w, na stałe gdzieś tam występować w pierwszym składzie około przełomu dwa tysiące trzeciego dwa tysiące czwartego roku, także no to jest dla mnie dosyć taki e, sentymentalny moment.
Dziękuję.
Mariusz, mam dwa pytania do Ciebie. Pierwsze to takie już pan prezydent powiedział, nasz Mariusz Wlazły. Dla wielu bełchatowian Mariusz Wlazły to właśnie, właśnie będzie zawsze nasz Mariusz Wlazły. Jak ty się czujesz z takim określeniem?
Dobrze. E, na pewno mnie cieszy, że, że tutaj w, w mieście w sumie dla mnie nowym, bo urodziłem się w Wieluniu i, i ta kariera zaczynała się właśnie w tamtym klubie. Cieszy mnie, że przyszedłem tutaj i społeczeństwo w, w Bełchatowie jest bardzo gościnne i przez te dziesięć lat nie miałem jakichś takich dziwnych, nieprzyjemnych sytuacji. I, i myślę, że dlatego też każdy z nas tutaj się czuje dobrze. I, i mnie cieszy.
Dom pobudowałeś szybko.
No dom szybko zbudowałem.
Nie, nie jest chyba przypadkiem to, że te sukcesy, to pasmo sukcesów Skry Bełchatów właśnie zbiega się z twoim przyjściem do Bełchatowa.
Jak przyszedłem, zajęliśmy czwarte miejsce, więc <laughs> na pewno, tak jak powiedziałem wcześniej, klub, który, do którego ja przyszedłem, no też w jakimś tam momencie, no, boję się użyć słowa raczkował, bo, bo, bo nie raczkował, tylko
No ale od, od następnego roku było już tylko lepiej.
Ale zaczynał swoją profesjonalną drogę tak naprawdę.
na, na, no wchodził w tą, w tę jakby wielką siatkówkę. Zostały sprowadzone osobistości takie jak Krzysiek Ignaczek, Andrzej Stelmach, Robert Szczerbaniuk, Radek Wnuk, Adam Nowik. Także ja przychodząc do takiej drużyny, no to powiem szczerze, że było dla mnie no, pewnego rodzaju spełnienie marzeń, bo, bo każdy młody siatkarz, zawodnik, który gdzieś tam funkcjonuje w niższych ligach i ogląda mecze reprezentacyjne i, i klubowe. Przechodząc do zespołu, gdzie te gwiazdy są, no to to jest troszkę takie niecodzienne. Długo trwało, aż się troszeczkę otrząsnąłem z, z tego takiego no, <laughs> z dziwnego uczucia, ale, ale bardzo pozytywnie zostałem przyjęty i w sumie to czwarte miejsce no, gdzieś tam było lekcją na, na, na przyszłość.
Z osiem lat.
Później doszły kolejne nazwiska, Piotrek Gruszka, czy Krzysiek Stelmach, Michał Winiarski, także no to są, to są osoby, z którymi gdzieś tam mogłem grać i swoje doświadczenie zdobywać. I fakt, ja byłem przez te wszystkie sukcesy w tym klubie i, i mogłem się cieszyć razem z drużyną, ale tak prawdę mówiąc te, te sukcesy zawdzięczamy wszystkim, którzy tutaj byli, wszystkim zawodnikom, sztabowi trenerskiemu i myślę, że przede wszystkim zarządowi, bo, bo umiejętnie prowadził tą całą i dalej prowadzi tą całą maszynkę i myślę, że gdzieś tam w ostatnim momencie no, brakło tych sukcesów, ale takie nieprzyjemne doświadczenie też dla sportowca jest dosyć pozytywnym osiągnięciem, bo wie, że nie zawsze jest się na, na tej górze i trzeba zawsze pracować, bo inni gonią. Także, także to też jest jakiegoś rodzaju fajne doświadczenie.
Mhm. A zastanawiałeś się, co było, gdybyś nie trafił do Bełchatowa, bo dla ciebie to jest chyba kluczowe miasto. Tutaj zacząłeś swoją drogę na sam szczyt w zasadzie.
No, powiem szczerze, że tak z perspektywy tych dziesięciu lat to, to na pewno kluczowe. E, aczkolwiek w tym, wtedy, w, w dwa tysiące trzecim roku miałem różnego rodzaju propozycje, bo no, niestety muszę konkurencję wymienić, bo i było Jastrzębie i Kędzierzyn, też potęgi na tamten okres, jak i, i teraz. Także no ja się cieszę, że tutaj, tutaj trafiłem, mam blisko do domu. Wszędzie, <laughs> wszędzie, wszędzie jest z tego miejsca blisko dla mnie i myślę, że, że jest okej.
Ze stolicy jest wszędzie blisko, prawda? Bo stolica zawsze jest gdzieś tam w centrum. Stolica polskiej siatkówki, siatki, polskiej energetyki, więc Mariusz ma wszędzie blisko, tak jest.
No, polskiej energetyki na pewno.
<laughs> Polskiej siatkówki też, no bo jedno niepowodzenie nie powoduje tego, że stolica się zmienia, prawda? Dopiero sukcesywnie zdobywanie mistrzostwa przez inny klub, powiedzmy przynajmniej przez trzy razy, upoważnia do tego, żeby myśleć o przeniesieniu stolicy.
Bym tak zwiększył do czterech razy.
<laughs> Do czterech.
Nie no, na pewno, na pewno Bełchatów jest miejscem, które przez ostatnie kilka lat zaczęło być widoczne na mapie i nie tylko poprzez sport, ale poprzez też przemysł energetyczny i myślę, że tutaj wiele ludzi związanych z Bełchatowem ma wiele fajnych, ciekawych i przede wszystkim pozytywnych rzeczy do opowiedzenia. Także ja się cieszę, że tu jestem i, i że mogę spokojnie mieszkać w tym mieście.
A my się cieszymy, że Mariusz jest mieszkańcem Bełchatowa, tu mieszka jego rodzina, a od czasu do czasu jedzie do Wielunia, żeby tamci nie patrzyli zazdrosnym okiem na to, że nie odwiedza. I życzymy, żeby Mariusz przez następne powiedzmy dziesięć lat na początek tak był tutaj w Bełchatowie, no a później to już zostawił swoje umiejętności i talent dla tych młodych adeptów, bo kiedyś przyjdzie taki moment, kiedy trzeba będzie zająć się przekazywaniem swojego doświadczenia młodym adeptom siatkówki i chcielibyśmy, żeby to było w Bełchatowie, tak, że Mariusz, tego Ci życzymy.
O, będzie, będzie ciężko.
No następny.
Może tylko jeszcze tak. Dzięki.